Siema ludziska. Dawno mnie tu nie było, ale powoli wracam i mam dla was kilka projektów. Dziś na patelnię wrzucimy sobie niewątpliwego klasyka, jakim jest gra ze studia Bullfrog. Firma z U K ma na swoim koncie kilka tytułów zapisanych w historii gier komputerowych, między innymi Dungeon Keeper, Populous lub też Theme Park. Na pewno można do nich dołączyć Theme Hospital, w którym mogliśmy się zagrywać w dziewięćdziesiątym siódmym roku na naszych Pentiumach o supermocy stu sześćdziesięciu sześciu megaherców. Dziś mamy szansę sobie przypomnieć tę grę na nowych komputerach dzięki modowi CorsixTH, który wprowadza wsparcie dla wysokich rozdzielczości, kilka skrótów klawiszowych, na przykład do regulacji tempa gry, kilka dodatkowych opcji, które nie były dostępne, a przy okazji spolszcza nam grę, co na pewno uprzyjemni wielu osobom rozrywkę. O modzie i jego instalacji nagrałem osobny film, mam nadzieję, że komuś się przyda, link fruwa gdzieś tu po ekranie. Dobra, teraz kilka słów o grze. Theme Hospital. W grze staniemy przed zadaniem, jak nie trudno się domyślić, zarządzania szpitalem. Zadanie nie należy do najłatwiejszych, zwłaszcza jeżeli musimy patrzeć codziennie na takie wybryki natury jak N F Z. Poziom zaczyna się z pustym budynkiem, jeszcze zamkniętego szpitala, który trzeba zagospodarować odpowiednimi pomieszczeniami. Wstawiamy różnego rodzaju meble, urządzenia do leczenia chorych, zarządzamy budżetem, zatrudniamy pracowników, pilnujemy, by ich samopoczucie, jak i umiejętności były na wysokim poziomie, na przykład przez szkolenia i pokój rozrywek. Ponadto najważniejszym czynnikiem stanowiącym o tym, czy przejdziemy dany poziom, jest opinia o szpitalu. Nie powinna ona spaść poniżej pewnego poziomu. Żeby tak wyglądały polskie realia, to mielibyśmy najlepsze szpitale w Europie. W grze nie przyjdzie nam odnaleźć szczepionki na raka albo H I V, ale na pewno wyleczymy dolegliwości takie jak niewidzialność, syndrom Elvisa Presleya, osoby ze zbyt dużą głową, którym pielęgniarka przebije głowę igłą, a później napompuje ją do odpowiednich rozmiarów. Gra jest zabawna, zwłaszcza gdy czytamy faksy o nowych chorobach. Oczywiście nasz szpital zmaga się nie tylko z chorobami i opinią publiczną. Nieraz zdarzy się zmasowany atak szczurów na nasz szpital, krytyczny stan budżetu będzie nas dobijał z każdą sekundą, lub też ludzie przestaną odwiedzać nasz szpital, ponieważ poprzedni ordynator zatrudnił jednego sprzątającego, więc wszystkie korytarze są dosłownie zażygane od prawej do lewej, a pacjenci muszą być jak Mojżesz przedzierający się przez morze żygowin. Gra zawiera raczej mało imponującą liczbę poziomów, jest ich, uwaga, dwanaście. Ale to nic nie szkodzi, bo od siódmego levelu, na średnim poziomie, robi się dość ciężko, aby pobawić się w grę parę godzin. Ponadto gra ma tryb sandbox, w którym możemy zarządzać naszym szpitalem w nieskończoność. Do moda, o którym już wspomniałem, dodano także edytor map i edytor poziomów. W prowadzeniu szpitala pomogą nam wszelkiej maści słupki i statystyki, jak to w grach ekonomicznych bywa. Grafika jest bardzo znośna dzięki możliwości wsparcia wysokich rozdzielczości, a i bez moda spokojnie da się pograć bez przecierania co chwilę zmęczonych oczu. Wiadomo, jest to rok dziewięćdziesiąty siódmy, więc nie ma co się spodziewać wystrzałowych fajerwerków i grafiki trzy D w grze ekonomicznej. Jak dla mnie to nawet lepiej, ponieważ rzut kamery i grafika dwa D na pewno były zaletą starych gier ekonomicznych i strategicznych.
Co do dźwięków, gwarantuję wam, że dopóki się nie przyzwyczaicie do grającej w tle muzyczki, będziecie bliscy zwariowania. Sama muzyka jest połączeniem kilku niskobitowych dźwięków, ale uwaga, nie opłaca się jej wyłączać. W końcu liczy się też klimat gry, tak? I to by było tyle na temat tej świetnej gry. Z czystym sumieniem mogę ją polecić każdemu, kto ma żyłkę biznesmena i oczekuje przyjemnej rozgrywki przyozdobionej dobrym humorem. Gra zapewni każdemu na pewno kilka godzin rozrywki, zwłaszcza że jest obecnie do ściągnięcia za darmo na Originie. Polecam, ściągajcie, instalujcie moda i bądźcie lepsi od N F Z-u. See ya i do usłyszenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, skomentować oraz subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Game on!